Witajcie w kolejnym odcinku. Dzisiaj powiemy sobie o pięciu substancjach, które nie do końca są znane, a które są dosyć kontrowersyjne i niektóre z nich bardzo niebezpieczne. D N P wpływa na mitochondria, czyli zmusza organizm do spalania większej ilości energii, natomiast tutaj, jeżeli chodzi o D N P, to jest taka troszeczkę dziwna sprawa, że te dawki są bardzo małe. D N P nie jest dostępne nigdzie, bo nie jest to ani lek, no jest to po prostu szkodliwe w stu procentach i możesz nawet o ty, po tym umrzeć. Więc jeżeli chodzi o stosowanie D N P, to nawet trzymanie się w cudzysłowie dobrych dawek, takich, które ktoś tam zaleca, mimo że nie ma jakichś takich ogólnych zaleceń, jak to stosować, tylko to, co ludzie piszą w internecie, to możesz się po prostu ugotować. I kwestia jest taka, że nawet kupując to gdziekolwiek, gdzie kupisz to, nie wiem nawet, czy jest taka możliwość, to nawet jeżeli producent gdzieś w piwnicy w Radomiu napisze, że jest tam x miligram czy mikrogram, to potem może być przy następnym zakupie więcej lub mniej, no bo to nikt nie pilnuje tego i przekroczysz dawkę i po prostu się ugotujesz. W szpitalu ci nie pomogą. Były takie przykłady, jeżeli chodzi o przykłady tego typu, to tutaj wrzucimy historię danej osoby, która potem umarła, więc D N P jest środkiem, który nie jest przeznaczony do stosowania dla ludzi i ogólnie no same skutki uboczne, a poza tym się po tym śmierdzi, także no kto chciałby śmierdzić po takim środku. Waga na pewno spada w dużym stopniu, niektórzy kulturyści stosują D N P, natomiast moim zdaniem jest to rzecz, bo to nie jest ani suplement, ani jest to lek, jest to rzecz, która cię zabije. D N P w dużym stopniu zwiększa tem- temperaturę ciała, także możesz tu dosłownie osiągnąć czterdzieści jeden czterdzieści dwa stopnie w organizmie i to już jest poważne zagrożenie, które prawdopodobnie doprowadzi do śmierci. Inne zagrożenia D N P to między innymi odwodnienie. Po D N P z relacji świadków potliwość jest no mega, więc smród, potliwość, kulturysta, już nie pamiętam nazwy, mówił, że po prostu przed zawodami jak stosował D N P, no dosłownie cuchnął, spał w innej, w innym pokoju, nie spał w sypialni z żoną, no bo nie dało się tego znieść. Następnym skutkiem ubocznym jest uszkodzenie nerek i wątroby. Ogólnie wysoka temperatura ciała, tak jak i wysokie ciśnienie, wpływa bardzo negatywnie na nerki i wątrobę, więc nawet gdy się nie zabije temperatura, to możesz umrzeć przez nerki. Są również pewne doniesienia, że stosowanie D N P może powodować, że twój wzrok ucierpi lub nawet go utracisz. Także podsumowując, jest to środek totalnie dla nikogo. Kolejnymi środkami, które mogą być kontrowersyjne i w sumie są, to jest grupa sarmów. Sarmy są to selektywne modulatory receptora androgenowego. Jeżeli chodzi o te substancje, to miały być one stworzone jako lek, które miały zamiennie być stosowane jako testosteron chociażby w przypadkach osób, które mają ten testosteron niski. Jeżeli chodzi o leki, żaden z sarmów nie jest dopuszczony do obrotu, nie jest dopuszczony jako lek, ponieważ nie jest wystarczająco badań, aby udowodnić ich skuteczność, plus nie są znane wszystkie skutki uboczne. Dlatego jeżeli chodzi o sarmy, są na rynku polskim dostępne jedynie jako produkty do badań, a nie stosowania dla ludzi. Taka informacja, jeżeli chodzi o sarmy, one bardzo często potrafią blokować układ H P T A, czyli blokują twoją naturalną produkcję testosteronu, przez co i tak ktoś musi po tym zrobić odblok. Sarmy cały czas są badane jako potencjalne leki, natomiast jeszcze musimy troszeczkę poczekać i trzeba wziąć pod uwagę, że sarm sarmowi nierówny. Na przykład taka ostaryna jest dużo prze-, bardziej przebadana aniżeli takie S cztery i na to też trzeba brać poprawkę.
Sarmy, tak jak mówiłem poprzednio, blokują układ H P T A. Jeżeli chodzi o inne skutki uboczne, na pewno trzeba wziąć pod uwagę tu to, że dużo firm podrabia. Nawet jeżeli tam jest jakiś sarm, często tam są wrzucane prohormony i to może powodować dodatkowe skutki uboczne, które nie są znane dla sarmów. Badania wykazały również, że sarmy mogą wpływać podobnie jak sterydy anaboliczne na degradację Twojego dobrego cholesterolu, czyli H D L. Czyli jeżeli ktokolwiek skusi się, mimo że nie są to środki dostosowane dla ludzi, na stosowanie tego typu rzeczy, to trzeba pamiętać, że one wpływają na cholesterol i trzeba o to dbać. Są również pewne doniesienia, które świadczą o tym, że sarmy, niektóre, nie wszystkie, mogą powodować uszkodzenia wątroby. Także tutaj, jeżeli w ogóle miałbym styczność z sarmami, na pewno badałbym próby wątrobowe, G G T P oraz bilirubinę całkowitą. Kolejnym kontrowersyjnym środkiem, który często jest dostępny na przykład w Wielkiej Brytanii, ale w Polsce jako do spożytku dla ludzi nie jest dostępny, jest johimbina. Jeżeli mówimy tutaj o johimbinie, często ludzie używają go jako spalaczu tłuszczu. I czy jest on skuteczny? Z całą pewnością trzeba stwierdzić, że tak. Czy jest on bezpieczny? Tutaj odpowiedź brzmi i tak, i nie. Ponieważ jeżeli chodzi o johimbinę, jako każdy stymulant, czy nawet kofeina, będzie wpływać na noradrenalinę, czyli jeżeli ktoś ma problemy z ciśnieniem, ktoś ma problemy z sercem czy nerkami, a wysokie ciśnienie będzie jeszcze bardziej te nerki degradować, to tutaj johimbina może nam zaszkodzić. Kolejną kwestią jest taka, że na johimbinę każdy reaguje troszeczkę inaczej, więc to, że dana osoba brała pięć miligramów, a druga dwadzieścia, to nie oznacza, że takie same będą tutaj odczucia. Niektórzy stosując johimbinę w dawce dwadzieścia miligramów nic nie będą czuli, a drudzy po dawce pięć miligramów będą się cały trzęśli, jak po alkoholu. Także, no ale alkohol jest legalny, a johimbina tylko do badań. Ale tak abstrahując od tego całego tematu, johimbina bardzo często jest łączona z innymi stymulantami i warto pamiętać, że połączenie jednego stymulantu z drugim ogólnie działa synergicznie i to działa jeszcze bardziej, więc jak ty bierzesz johimbinę pierwszy raz i jeszcze sobie do tego walniesz monsterka, to tutaj efekty mogą być jeszcze bardziej duże i lepsze, jeżeli chodzi o pobudzenie, i jeżeli jesteś wrażliwy, no to cię po prostu potrzepie i jest to no nieoptymalne, ponieważ jeżeli masz problemy z sercem, to nieraz nawet cię to może zabić. Ogólnie johimbina jest stosowana przez wiele osób związanych z branżą sportową i nie mówi się o niej jako jakimś niebezpiecznym środku, natomiast tak jak mówię, warto pamiętać, że trzeba znać swój organizm. Jeżeli masz jakiekolwiek problemy, to nie brać żadnych leków czy substancji niedozwolonych. Skutki uboczne johimbiny, jak sami już możecie się domyślić, to na pewno wzrost ciśnienia krwi, lęki, więc jeżeli ktoś ma nerwice, zaburzenia lękowe, czy ogólnie niepokój, czy jest mocno przepracowany, to jakikolwiek stymulant, tym bardziej johimbina, może to nasilić, więc tutaj trzeba bardzo mocno uważać. Jeżeli chodzi o johimbinę, może też być tutaj szybsze bicie serca, tak zwana tachykardia, czyli trzeba tutaj wziąć pod uwagę to, że osoby zdrowe nie powinny doświadczyć takich efektów, ale to nie jest tak, że osoby zdrowe zawsze obejdą się bez skutków ubocznych. Ważnym aspektem, o którym trzeba wspomnieć, to, że ktoś nie odczuwa skutków ubocznych johimbiny, to nie znaczy, że johimbina nie działa, ponieważ nie każdy je będzie odczuwał.
Nawiązując jeszcze do johimbiny, warto wspomnieć, że może ona mieć interakcję z niektórymi lekami, takimi chociażby jak lekami przeciwdepresyjnymi, także trzeba mieć to bardzo na uwadze, bo może to się skończyć nawet zespołem serotoninowym i śmiercią. Kolejną substancją, która jest dosyć kontrowersyjna i bardzo lubiana przez osoby związane z siłownią i ogólnie treningiem sylwetkowym, to klenbuterol. Klenbuterol jest środkiem owianym no, dosłownie złą sławą, z tego względu, że no, już dużo śmierci było przez stosowanie tej substancji. Oczywiście, jak zawsze, dawka czyni truciznę, natomiast klenbuterolu nawet nie dawałbym w jakiejkolwiek dawce nigdy, bo uszkodzić serce można łatwo, naprawić je już nie bardzo, a jak potem klen odstawisz, to i tak pewnie przytyjesz, więc, więc środek i tak nie jest taki, że już zawsze będziesz fajnie wyglądał. Natomiast klenbuterol ma jedną bardzo dużą wadę, ma bardzo długi okres półtrwania i to powoduje, że dawka stosowana codziennie nakłada się na siebie, a po czasie ogólnie nabiera organizm tolerancji na nią i myśli, że już klenbuterol tak nie kopie, a on po prostu działa jeszcze bardziej wyniszczająco na serce, ciśnienie i tak dalej. Więc jeżeli chodzi o klenbuterol, na pewno pomaga zawodnikom dojść do takiej formy szczytowej. Oczywiście bez diety i tak się zalejesz na klenbuterolu, jednakże jest to środek, który naprawdę w dużym stopniu wpływa negatywnie na serce, na nerki, na ciśnienie, czyli wszystko związane z tym całym mechanizm domino, który w organizmie występuje, że jak jedno się psuje, to wpływa na szereg innych rzeczy. Ogólnie przypadki zawałów, udarów mózgu na klenbuterolu to jest tak naprawdę może nie codzienność, ale są to bardzo częste przypadki, dlatego że klenbuterol jest dosyć powszechnie dostępny. Bardzo często osoba, która chce, to i tak go kupi i dlatego przestrzegam tutaj przed stosowaniem klenbuterolu. Bardzo często, jak ktoś mnie pyta, co ja bym zrobił, to jeżeli nawet przygotowywałbym się do zawodów, to wolałbym go zastąpić już na własną rękę salbutamolem, ponieważ działanie ma bardzo podobne, a ma dużo krótszy okres półtrwania. Tak jak mówiłem, skutki uboczne klenbuterolu to na pewno <laughs> zawał serca, yy, dłonie, które się bardzo trzęsą, to jest akurat taki najmniejszy problem, potliwość, no ogólnie skutki bardzo zbliżone do skutków ubocznych yy, innych spalaczy, dlatego nie polecam i skutków ubocznych jest wiele, ale to są te najważniejsze, o których powinieneś wiedzieć i pamiętaj, że formę zawsze można zrobić fajną, a to, co widzisz w social mediach, to tak naprawdę jest wynik nieraz światła, nieraz zarabiania pieniędzy z tego, a ty po prostu chodzisz do roboty, więc no, tego aż tak nie potrzebujesz, a zawsze możesz dobrze wyglądać i dobrze się czuć. Także podsumowując, to są takie najbardziej moim zdaniem popularne i kontrowersyjne środki, o których powinieneś usłyszeć i o których powinienem Cię przestrzec, żebyś wiedział, że to wszystko nie jest tak bezpieczne, jak nieraz w internecie trenerzy i inni influencerzy mówią. Mam nadzieję, że się podobało. Zapraszam na Instagram, zapraszam serdecznie na sklep herofarm kropka p l, znajdziesz tam suplementy, peptydy do badań oraz odzież między innymi z Furii. Dziękuję jeszcze raz. Wbijaj na Facebooka, grupę HeroFarm, tam możesz zadawać pytania dotyczące peptydów. No i co? Łapa, subskrypcja i widzimy się w następny czwartek. Wszystkiego dobrego.